Tą transmisję kręcę nie bez powodu pod ambasadą Stanów Zjednoczonych w Warszawie, w bliskim pobliżu gniazda os i żmij na ulicy Wiejskiej, ponieważ chcę Wam wskazać na źródło pewnego zła, które w Polsce skaża przestrzeń publiczną, debatę polityczną. Co więcej, uważam, że prowadzi do całkowitego przejęcia naszego kraju i zniszczenia go. Otóż jesteśmy dzisiaj w takich dniach, kiedy prezydent Trzaskowski swoją decyzją usunął z urzędów krzyże, tak, czyli symbol religii, wiary, którą wyznaje większość Polaków, i dzień później wprowadził zmiany w urzędach, w których będzie się stosować rozmaite zaimki, będzie się traktować dwóch chłopów jako parę, jeśli chodzi o jakieś przywileje. Co więcej, zrobił to bez jakiejś tam szczególnej podstawy prawnej, bo kto by się tam przejmował takimi szczegółami, skoro te środowiska, te kręgi są całkowicie bezkarne w każdej innej kwestii. I dzisiaj chcę porozmawiać właśnie o tym zjawisku L P G i tam jeszcze dochodzi mnóstwo różnych innych liter, cyfer i znaków specjalnych. Bardzo rozwojowa sprawa jest z tym. Nie jako o ludziach, którzy, prawda, obnoszą się swoimi problemami różnej natury, tylko o, nawet też nie o ludziach, którzy mogą przeżywać jakąś swoją seksualność inaczej. Nie wnikam w ogóle w kategorie ludzkie, w tym wszystkim zdrowotne. Interesuje mnie bezpieczeństwo państwa, interesuje mnie protokół dyplomatyczny, interesuje mnie przede wszystkim bezpieczeństwo i zdrowie naszych polskich rodzin. I tutaj proszę o to, żebyście dopowiedzieli to, czego ja powiedzieć nie mogę. Jak wiecie, żyjemy w ustroju totalitarnym, gorszym niż komunistyczne Chiny, w którym za wolność słowa można pójść siedzieć, można być wykluczonym z życia publicznego, zlinczowanym wręcz. Tutaj przywołam bardzo głośną teraz sytuację związaną z premierem Robertem Fico, bohaterem międzynarodowym, zwłaszcza naszym, w kraju zalęknionych pist zamiast polityków, nie obrażając organów płciowych żeńskich, który postawił się W H O i wysłaniu Słowacji na wojnę. Ale tutaj nie do końca o tym. W każdym razie gazeta B B C stwierdziła, że to dobrze, że doszło do zamachu na Roberta Fico, ponieważ ten raczył być przeciwko społeczności L P G. Więc widzimy, że mamy tutaj do czynienia z zaczynem, bądź też już rozwiniętą formą faktycznie, jak rzecze tutaj Włodzimir Włodzimierowicz, Formą organizacji terrorystycznych, organizacji dywersyjnych, które pochwalają, być może będą realizować również jakieś zabójstwa, akty terroru na terytoriach krajów, które pozwoliły na rozwinięcie się tego rodzaju siatki. No i tutaj właśnie pytanie jest, Stany Zjednoczone słyną z fundowania i zakładania rozmaitych Al-Kaid czy ISIS-ów, to bardziej Mossad. I pytanie właśnie, czy przypadkiem nie odsłania nam się kolejna prawda o tej rzeczywistości organizacji tych protranswestyckich, progejowskich, takich indoktrynacyjnych, bo jak wiemy, oni się mnożą przez indoktrynację, wciąganie nowych ludzi do tego kultu, do tej religii. Są na to gigantyczne pieniądze, słuchajcie, jak na leczenie Polaków w szpitalach srowidowych. Wierzcie mi, że to jest olbrzymie fundusze na stworzenie tej grupy, która ma właśnie służyć jako nie, absolutnie nie chodzi tu o bronienie żadnych praw, nie chodzi tutaj o żadną wolność, o żadną dyskryminację. To wszystko są słowa użyte odwrotnie wręcz. Chodzi tutaj o zastraszenie, zdyskryminowanie tych osób, które są normalne, które są heteroseksualne, które wyznają tradycyjny model rodziny. Jest to działanie wymierzone konkretnie w nich i nie da się tego zdefiniować, określić inaczej, zwłaszcza na podstawie tego, co widzimy. Jak szkaradnie to wszystko jest rozwijane, promowane przez jelity, które są jelitami zdecydowanie zdradzieckimi na każdym polu, które biorą udział w ludobójstwie Polaków, które biorą właśnie udział w degeneracji, okradaniu, upodlaniu, przekazywaniu polskiego majątku, polskiej własności do innych nacji, innych grup interesu, e, takie jak właśnie Trzaskowski, każdy prezydent praktycznie obecnie polskiego miast, no i jak również frakcje polityczne, bo ta sieć właśnie promocji tego L P G jest to zorganizowana międzynarodowa właśnie operacja, która ma na celu wyłonić tych, którzy kolaborują z okupantem, właśnie poprzez takie wierne powtarzanie tych sloganów i wyrazów właśnie poddaństwa w najbardziej głupich sprawach, żeby wtedy właśnie ta lojalność wobec okupanta była wyrażona najbardziej dobitnie. No bo wtedy, jeśli ktoś promuje coś irracjonalnego, pamiętacie jak było z maskami, właśnie by zadowolić swoich mocodawców, a robi to wbrew ludziom, wręcz wbrew ich życiu, wolności, to znaczy, że tak jest on ściśle zblatowany z okupantami, którzy realizują antyludzką agendę. Co do tego nie mam żadnej wątpliwości i tutaj trzeba się zastanowić, dlaczego czterdzieści sześć ambasad rozmaitych państw w Polsce podpisało taką deklarację właśnie zwalczania, jak to się nazywa, homofobii i słuchajcie, transofobii. Wymyślili teraz takie pojęcie jeszcze tam z innych fobii, ale chciałbym o tej transofobii porozmawiać. Wyobraźcie sobie taką hipotetyczną sytuację, Że jest jakieś, jakaś siła na świecie, jakaś społeczność, jakaś grupa ludzi, może nawet państwo, którego zarząd, którego jakby władze słyną z gigantycznej korupcji, afer związanych z narkotykami, którzy obnoszą się ze swoimi skłonnościami pedofilskimi, którzy no, zażywają mnóstwo narkotyków. Te całe ich rodziny, klany są zdegenerowane do cna i których oficjalnym programem przy współpracy z naszym krajem będzie promocja tego, żeby obcinać dzieciom płci męskiej penisy. To jest ich oficjalna religia, tak jak mamy, prawda, różne tam szariaty związane z muzułmanizmem, jakby pewne reguły religijne z judaizmem, tak? Tak samo właśnie ta grupa, właśnie jej główną tą religijną regułą jest to, żeby zachęcać dzieci do operacji chirurgicznych związanych ze zmianą płci, czyli wycinaniem dziur w ciele, obcinaniem męskich narządów, damskich narządów, no i zmiany hormonalne, nieodwracalne, które powodują niesamowite komplikacje, samobójstwa i tak dalej. No i pytanie, czy byście byli za tym w demokratycznym e, świecie, <laughs> tak jakby gdybyśmy decydowali, tak, załóżmy hipotetycznie, że mógłby być taki świat, czy zgodzilibyście się na to, żeby ta siła, to państwo było e, głównym patronem e, naszego kraju, e, który jest wzorem do naśladowania, e, z którego czerpiemy wzorce kulturowe? No i jeśli odpowiedzieliście nie, to moim zdaniem jesteście normalni. Dziękuję, podajcie to wideo dalej, bo jest mało osób, które mają odwagę mówić o takich rzeczach. Prezydent Fico został już postrzelony, więc te środowiska mogą też właśnie sięgać po narzędzia takie terrorystyczne, łącznie z właśnie próbami zabójstwa, to już po prostu widzimy. Więc tym bardziej moim zdaniem mój akt nazwania rzeczy po imieniu właśnie jako no, rozwijającej się organizacji terrorystycznej o bardzo rozległych wpływach w Polsce, właśnie przy finansowaniu przez amerykański wywiad, głównie pod parasolem rozmaitych N G O sów. Tak to trzeba po prostu określić, bo to tym po prostu jest. No i wyobraźcie sobie teraz, albo poczytajcie w gazetach, że partie polityczne, na które głosuje dziewięćdziesiąt procent Polaków, właśnie są lojalne wobec tego dostarczyciela wzorców kulturowych i czołobitnie wyrażają za każdym razem podleganie pod jego, czy to pod ścianą płaczu, czy ściskając dłonie z ich liderem. Mowa tu oczywiście o rodzinie Bidenów, obecnemu rzekomemu przywódcy Stanów Zjednoczonych, których główną agendą, główną wartością teraz niesioną światu jest walka z rodziną, z męskością, z seksualnością zdrową, normalną, polegającej na pożądaniu seksualnym i uprawianiu seksu między kobietą a mężczyzną po to, żeby między innymi rozwijać rodzinę, przekazywać geny i nasz gatunek, żeby się mógł rozwijać. To jest jakby w naturze człowieka. No i właśnie Stany Zjednoczone rozpowszechniają kult zgoła opozycyjny. Zresztą nie jest tajemnicą, że bardzo dużo członków elit politycznych zwłaszcza zajmuje się też właśnie pedofilią w Stanach Zjednoczonych, więc są to rzeczy też związane z różnego rodzaju lucyferianizmem, z balami, bohometami i tak dalej, i tak dalej. No i oni później właśnie pod szyldem demokracji, pod takim demonicznym uśmiechem wujka Sama zajmują się rzeziami dzieci, ludzi, rodzin na Bliskim Wschodzie, zajmują się promocją eugeniki, aborcji. I tutaj trzeba sobie uświadomić coś, czego prolife'owcy nie do końca rozumieją, że to nie jest wojna o biednych ludzi, których umysły w jakiejś tam debacie czy w argumentach zostały przekonane do tego, żeby dysponować w sposób niekorzystny swoim życiem, zdrowiem, seksualnością, płodnością, tylko to są ofiary tak naprawdę zmasowanej operacji psychologicznej, dywersyjnej, sponsorowanej przez amerykańskie służby, między innymi i syjonistyczne, satanistyczne kręgi, które sowicie opłacają wszelkiego rodzaju właśnie przejawy i wyrazy poparcia dla tych właśnie kultów L P G, kultów aborcyjnych. I kiedy widzimy takich ludzi, przeważnie nie mamy do czynienia z takim egzemplarzem realnym, który reprezentuje zjawisko w polskim społeczeństwie, tylko mamy do czynienia z aktorami, bądź też po prostu służbami, aktorami kryzysowymi, którzy odgrywają na potrzeby przedstawiania wizerunku medialnego, tak, prolife'owców jako psycholi, czy aborcjonistów jako coś fajnego, cool. Do tego służy zgraja aktorów, muzyków, N G O sów. No jak widzimy, tych wszystkich, którzy służalco realizują jako zainstalowana tu agentura, czy w mediach, czy w polityce, w kościele i tak dalej, pewnego rodzaju instrukcje, które stopniowo dążą do całkowitej inwersji życia i wprowadzenia jako standard kultu zła i śmierci. No i dostawcą tego głównym pasem właśnie jest Ameryka, jej ambasady, jej placówki, co zresztą dzisiaj zmanifestował ambasador Brzeziński, który właśnie podpisał się i zadeklarował właśnie konieczność wzmocnienia właśnie tej walki z otwartymi, mądrymi, zdrowymi Polakami poprzez wciskanie im wszędzie właśnie barbarzyńskich kultów związanych z dewiacją, rozwięzłością, zastępowanie religii hedonizmem, co oczywiście ma konsekwencje wiadome przez tysiące lat, jest to wyrazem właśnie schyłku cywilizacji, właśnie jaki widzimy teraz na Zachodzie. I to, co jeszcze niedawno wydawało mi się nawet szokujące, właśnie tezy krajów wschodnich, które uznawały te organizacje za terrorystyczne, a przejawy i to, co one promują, za problemy bardziej zdrowotne, psychiczne. Wydawało mi się to dosyć skrajne, ale coraz bardziej widzę i rozumiem, że wobec takiej ilości propagandy, takiej ilości dywersji zorganizowanej i wspieranej właśnie również przez ambasady, przez najsilniejsze organy, instytucje, w cudzysłowie dyplomatyczne, no zaczyna to się robić poważne. I kiedy widzimy, jak demonstracyjnie zastępują one, oni krzyże flagą L P G, jak przejęli symbol sojuszu Pana Boga z ludźmi i stworzyli z niego swoją chorą, satańską ideologię, którą niszczą narody, no to trzeba moim zdaniem, słuchajcie kochani, interweniować, bo w Stanach Zjednoczonych mają już kilkanaście czy kilkadziesiąt dni L P G w ciągu roku i ja uważam, że to jest nachalne, niesmaczne, brzydkie, niestrawne e, i powinniśmy się temu aktywnie sprzeciwić. Więc jeśli uważacie tak ja, że powinni się e, zabrać z tym, zawinąć w te flagi i wy-, wylecieć z Polski, to dajcie znać w komentarzach. Też ponieważ komentarze są miejscem o znacznie mniejszej cenzurze, nie kasują kanałów za wasze komentarze. Więc jeśli chcecie porozmawiać właśnie o tym temacie, który jest banowany, za który grozi właśnie strata pracy, ponieważ korporacje, firmy również czoło poddańczo przylizują się pod system finansowy, który właśnie premiuje te dewiacje i realizują właśnie te agendy poprzez hierarchię opartą właśnie o dewiację. I to jest absolutnie chore, tę drogą nigdzie nie dojdziemy. Jeśli chcemy normalności, porządku, rozwoju, to musimy jasno sprawy ponazywać i się po prostu temu nie dać. Liczę na Was, zachęcam do komentarzy, wspierania tego, co robię w mojej działalności, subskrybowania we wszystkich mediach społecznościowych i oglądania, ponieważ jest tam dużo ciekawych akcji i pomysłów. Hej!